Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, wczoraj zgodnie z umową oczywiście otworzyliśmy paczkę 85 plus razy 20. Była to bardzo ciekawa paczka, to na pewno, no kto widział, ten widział, oczywiście bez żadnych spoilerów, oprócz tego na miniaturce jak zawsze. I co? Zagraliśmy parę spotkań w FUT Champions i od razu muszę wam do czegoś przyznać, ale to sobie powiem wam dopiero po podsumowaniu, więc oglądajcie całe. Oprócz tego co? No dzisiaj będzie oczywiście streamek, na którym kończymy FUT Champions, kleimy też jakiś kuponik, niestety ten wczorajszy nie wszedł, bo Ronaldo nie strzelił bramki, a Liverpool nie wygrał, także szkoda. No ale trudno, życie toczy się dalej, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I zapraszam was już do oglądania i na końcu jeszcze parę słów ode mnie, ale to dopiero po podsumowaniu, także zapraszam. Dobrze, że wstawiłem film, bo okazuje się, że Son może być na 10 zgrania, więc elegancko. Zaha na 7 i tak będziemy grali, proszę państwa. W ogóle właśnie, miałem o tym powiedzieć, jak trafiłem tego Rodrigo wymiennego, wystawiłem go od razu, 3 za 90 tysięcy monet. I teraz, proszę państwa, ile kosztuje Rodri? 40 tysięcy monet. No całe szczęście, bo już on się nie sprzedawał przez dłuższy moment. A na szczęście był jakiś miły użytkownik tej gry, który kupił go za 9 dych. 19... Jest 19, okej, no to zobaczmy. Co my tu mamy, proszę państwa? Co my tu mamy? O!
Hurricane!
5 słabszej nogi, co? Nie jest aż tak zwinny, jak być powinien, ale 4 na 5! Holy shit, to jest mega mocny ten. Mega mocny upgrade. Zawsze miał 5 słabszej, naprawdę? W życiu bym nie powiedział, że Kane ma 5 słabszej nogi, naprawdę. Ale jak 4 sztuczek to spoko akurat. 89, a w sumie to jest wysoko oceniona karta. Jasny gwint, 89 składu. A naprawdę żadnej paczki nie dali? Naprawdę? Ale lipa. Dali tego Kane'a i tyle. O, a to jest token! Halo, halo. Za 3 wygrane macie token. Jakiegoś pika. Player pick special items. A to fajne akurat. To jest tego typu turniej, że macie 3 podejścia znowu. Za całość macie paczkę za 50 tysięcy, a w niektórych macie na przykład pika z zawodnikiem z Premier League, nie? No dobra. 284+. Jakby co, nie otwierać tej paczki. Znowu Thiago Silva, niesamowite. O! 5 razy 85 plus. Okay, jak będzie na niebiesko, to jest bardzo dobrze. Gorzej jak nie będzie. I to nie jest dobra wiadomość, bo to jest Toni Ter Stegen. Tylko że jeszcze Ter Stegena chyba mam. O! Ale fajny foder. Pod Maldiniego? Tak, bym powiedział nawet. Lecimy z pierwszym meczem. Zwykły Varan, ale był tam też Prime Pele. To jest ciekawa różnorodność tego zespołu, no ale okej. Dobra, trzeba będzie pokazać, że trójka z tyłu to jednak jest dobry wybór. Zero presji, ale przy bilansie 4-1 może być troszkę problemów. U mnie jest ta paczka. Ojo! Zabolało. O, taka akcja się... Widać klej. Widać klej w tych wszystkich akcjach, zdecydowanie widać klej. Ole, nie no, Son, ciasteczko.
Jak on to wyjął? Jest to potwierdzone. Co to byłby za stream, którego bym nie przegrał pierwszego meczu, nie? Tak teraz myślę. I teraz Sonic. Nie, Courtois jest chorym bramkarzem. A może jakaś główka? Zaha. No. Asysta Sona, let's go. Wracamy, wracamy. Chyba nie spalił, mam nadzieję, że nie spalił. Długi słupek. Jest! Pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie. Tak jest, nie ma spalonego. Eusebio. Polroll, uderzenie, 3-2. Pięknie. Kurde, wiedziałem, że przekombinowałem. Mogę uderzyć od razu Mbappé. Szkoda. O, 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 o. I cyk. Dziękuję bardzo. Mały wylewik, ale nie ma problemu. O, Kylian, widzę cię, a to chyba się nie uda. <gasps> To się udało! Jakim prawem Kylian główkę wygrał? To jest niespotykany okaz. Tapin? Aj, oj, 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 jak wypluł, jak brzydko wypluł pan Courtois. Rage Quit 6-2. Nadszedł czas, żeby otworzyć paczkę 85 razy 20 chyba. No musi być jakiś fajny docik do trafienia. Odsłaniam, mogę odsłaniać, nie ma problemu. Możemy już chyba przypalić te ciężko, ciężko zarobione swapy, na które musiałem pot, krew i łzy, ale nieważne. No okej, to co? I think we are ready. Okej, pierwszą kartą jest Skriniar. Jest jakiś duplikat, na pewno jest jakiś duplikat i oby to nie był Son, bo troszkę się mogę popłakać. Dalej jest Varane 8-6, dalej jest Hummels 8-6, a może 8-7, dobra, jest okej, trochę lepiej. Müller 8-7, Hyperlink, Wojtek, Navas, Cross. Chyba nie będzie czterech toców, nie ma szans chyba. O, Wijndal. No jest jeden toc, czyli nie wiem, ile jeszcze tam kart zostało. Alice. O cholera, będzie jeszcze jedna karta. O kurde, 95 już jest. O Boże drogi, co to jest? Oh no. <laughs> Dobra, czekajcie, statystyki. 9-4 fizyki. Nie, to nie będzie Ronaldo. To nie może być Ronaldo. To może być Van Dijk chyba, nie? Virgil. Dobra, Virgil van Dijk, 87, okej. Jest Virgil. Wkomponowałbym kogoś fajnie do składu, tylko jak ja mam go do składu wkomponować? Na pewno z... Chłopie, Van Dijk Maldini. Proszę państwa, ale to będzie śmigało. Coś pięknego. Jest Virgil, jest Alisson. Nie chcę Sona w duplikatach. N'Golo Kante, perfekcyjnie. Perfekcyjnie, bo będę teraz robił skład o Maldiniego. Opłacało się, naprawdę <laughs> opłacało się zrobić tę paczkę. No i kozak. Raz, dwa. No i tyle. Wszyscy mają pełne zgranie. Ale życie jest piękne jednak czasami, nie? No i dobra, moi drodzy. Oficjalnie najdroższy skład, znaczy nie najdroższy, drugi najdroższy skład Maldiniego Optimusa. Gotowy. Paczka wymienna za 35 koła. Może to odcinek wymienny. No nie byłoby to przesada.
Morata, o, debiut Bambajka i Alissona. Okej. Gomez i Desailly, a na bramce był De Gea. Damian Ronaldo trafił. Poka mi to, poka mi to, nie uwierzę. Jak nie zobaczę, to nie uwierzę. Nie mili jesteście jak to... A i trafił faktycznie! A nie, na wypożyczenie. O, ale wy jesteście... O, jak stracę bramkę, nie? Macie szczęście.
Yes! Ronaldo wypożyczony, jazda! Brawo, trafiłem Cristiano Ronaldo, możecie pisać Alvinowi.
Dawaj. O! Jeszcze, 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 jeszcze. Kurde, Gomez. Faule? Karny. Dobrze, Joe. Pięknie, pięknie. Niech będzie Eusebio. Prawo. Ile ma Van Dijk karnych? No nie, no byku. Bez szans. Prawo, lewo. Co jest? Ej! Nic nie nacisnąłem! Ale skam, no przecież chciałem uderzać. Dosłownie byłem ułamek od tego, żeby nacisnąć strzał. Bez sensu. Jak długo czekałem? To było dosłownie 5 sekund. Fineska. Kto potrzebuje karne? Kto potrzebuje karne? O Boże. Nie, no co ja robię w tej obronie? Przecież lepiej mi powiedz. No właśnie takie rzeczy robię w obronie, potem tracę bramki. Dawaj, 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 dawaj. A, pięknie. Tapin dla widzów? Oj, chyba tapin dla widzów. Proszę państwa, dawno tapinu nie było. Mbappé. No i znowu Desailly. Son.
Nie ma.
Wszystkie strzały są blokowane. Nie da się finezek już strzelać. Znaczy jedną strzeliłem i się już nie da. To był błąd. <gasps> Spoko. Niech będzie. Ale nie chcesz kick-offa strzelać mi. Nie chcesz mi strzelać kick-offa chyba, co? Życie jest Nobelą, proszę państwa. Tak mogę to skomentować. Oj, oj, oj. To będzie bramka chyba, co? O. 3-3, no. Czekaj, czekaj, czekaj. Ty, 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 ty. A może? Niekoniecznie. Kurde. No otwórzmy, czemu nie? Może jakiś foder wleci? Ale zasłużyłem w sumie, nie? Co by nie mówić. Za to, co wyleciało. Nawet nie będę... Dzień dobry. Ojejku. O, Alisson, Cannavaro, Zaha, Cancelo. Znowu bardzo dobry składzik wyleciał tutaj. Może Petit? <gasps> Ole wyjął. No nie. Przyjazny. O! Lewa noga. Ja wiem, że lewa noga, Kylian, ale światło bramki i byłbym naprawdę zadowolony z tego strzału. O nie, przecież to będzie akcja bramkowa chyba.
Chyba to jest akcja bramkowa. Mbappe. Jest! Piękna akcja, let's go, wracamy. Pięknie. O, nic! Było to ryzykowne. O, ale piękna akcja. Mbappe. Goat. Absolutny goat, Kylian. Cyk, cyk. Cyk. Jakieś podanie, coś. Tapin. O, ale to zrobiłem zajebiście. Nice. 3-1. Rage quit? Myślę, że wróciłby w tym meczu. Szczerze wam powiem, czułem się tak źle, że mógłby na spokojnie wrócić. No ale no dobra, no 3-1. Czy to jest skład przedostatni? Leci Dest, którym zagrałem spotkań 777, 7 bramek. To jest ewidentny znak, że to jest dobry, to jest idealny timing, żeby go przypalić. Nie wiem, czemu to jest taki znak, ale ewidentny znak. Dziękuję, Dest, za twoją służbę w naszym klubie. Gówno. No dobra, no to nie było tego w planach. Nie było tego w planach, ale no co. Maldini oraz Mike. Mike swoje zrobił, 500 spotkań. Bronił, czasami miał swoje odpały, czasami bronił dobrze. Maldini natomiast, 700 spotkań, bardzo dobry obrońca, ale no, będzie lepszy. Po prostu będzie lepszy, no będzie lepszy, no po prostu będzie lepszy. No i reszta wiadomo, taki był plan, że otworzę paczkę 20 razy 85 i zrobię Maldiniego, więc ladies and gentlemen, jest Paolo Maldini, proszę Państwa, 95. Bardzo fajna karta, bardzo przyjemna. Obok Van Dijk'a myślę, że może będzie robił problemy napastnikom, mam taką nadzieję. No jest, no co, no Maldini zrobione. 95. Taniec Fortnite. Bardzo fajna obrona, nie? Taka obrona typu całkiem przyjemna, bym powiedział nawet. Ojejku, Fred, Desai, okej. Ciekawe karty, ciekawe karty, dobra. Maldini, nie gadaj, że mi oddasz teraz wina. O mój Boże, dostałem free wina FUT Champions. Życie zaskakuje nas z dnia na dzień, proszę Państwa. Ewidentnie, z dnia na dzień życie zaskakuje nas coraz bardziej. Debiut Maldiniego, czyste konto, rage quit i win. No, według mnie było warto po prostu. No, według mnie było ewidentnie warto. Finn. Graliśmy z Finem. Lacazette, Mane, Campbell, Messi. Wow, ciekawe karty, ale to są takie niepozorne składy. Bardzo niepozorne składy. Na spokojnie. Ty, czy on mi... To jest drugi oddany mecz z rzędu. Dziękuję, ale to jest drugi... Moment. Drugi mecz Maldiniego, drugie czyste konto, drugi oddany win. Oddaję Maldini, widzowie. Musicie go koniecznie zrobić. No, dwa mecze Maldiniego. Dwa mecze, dwa oddane. No. Drugi Fin! Co oni tacy mili są? Drugi oddany mecz i drugi Fin. Fińczyk, Fin, nie jak to się mówi. Od dzisiaj kocham Finlandię. Jeśli trafię kiedykolwiek Litmanena, nie będę aż tak zły, jak powinien być, bo będę pamiętał o tych dwóch oddanych meczach. No mocny skład, no ale przy takim bilansie to nie może być inaczej. Ojej, za dużo miejsca zrobiłem. Maldini, pierwszy blok, odhaczone.
Czy nawet, ja wiem, przed to... O Jezu, Klosterman. Nie, on jest akurat dobry. Spalony. Wow, to nie był spalony. Chłop ma wizję chyba milion. Cyk. I tutaj Mateusz. Co tu robił Mateusz? Nie mam pojęcia, ale bardzo ładna akcja. Dobra. Bramka do szatni. To wyszło. No ale... Ewidentny karny. I teraz czerwona kartka jeszcze. Prawy górny. Prawo dół. Prawo. A Jezu, nie! Spokojnie. Dlaczego to się tak dużo... Nienawidzę rzutów karnych. Kancelujemy rzuty karne. Nie, od dzisiaj kanceluję rzuty karne. Nie, nawet nie wiem, jak to się stało. Serio. Go, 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 Son, Son, Heung-min Son.
Aha.
Ja pierdolę, to się nie stało, to się nie wydarzyło właśnie. Nie, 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 to się nie stało. Dobra, dobrze to był ostatni mecz, dobrze to był ostatni mecz, bo ja nie, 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 nie. Patrzcie na pasek strzału. Jest ewidentnie pokazane, że naciskam strzał. Po prostu on to musiał strzelić, a gra uznała, że nie. Przyjmiesz piłkę barkiem i nie strzelisz bramki. To są rzeczy, na które po prostu nie mam wpływu, no. Także witam was ponownie, jeszcze na sam koniec. Krótka piłka. Zagrałem troszkę więcej spotkań poza streamem, bo niestety coś mi się takiego uformowało w głowie, że muszę mieć 11 winów na stream, albo inaczej nie zasnąłbym ze świadomością, że nie wbiłem 11 winów, także mam bilans 11-6. Także zostały nam tylko 3 mecze na jutro, ale po prostu chciałem mieć tę pewność, że będzie 11 winów, ponieważ nigdy nie wiadomo, wolę być po prostu bardziej pewny. Także jeśli ktoś się poczuł urażony, to przepraszam, ale chcę mieć pewny, gotowy content dla was, także to chyba było na tyle z mojej strony. Także widzimy się na streamie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się dzisiaj lub jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.